Wiele jeszcze jest niewiadomych, w związku z tym, że chociaż znamy niektórzy z nas tekst sztuki, to wciąż, że tak powiem, praca jest w procesie. Zobaczymy, co się wydarzy. osiemnastego grudnia premiera e, dramatu Bowie w Warszawie w reżyserii Marcina tutaj w Teatrze Studio w Warszawie. Ale chciałem na koniec zadać pytanie Dorocie, które się pojawiło w mojej głowie po uważnej lekturze twojego dramatu. Czy nie miałaś takiej pokusy, żeby tego Bowiego jednak w Warszawie zostawić?
Uwięzionego?
Mhm.
Wiesz, że miałam przez chwilę, yy, przez chwilę miałam pomysł, żeby Bowie został uwięziony, żeby został yy, wtrącony do klatki. Yy, ale z jakichś powodów wycofałam się z tego, że jednak korzystniejsze było, żeby go puścić wolno, żeby mógł sobie uciec do swojego świata, nie mówiąc yy, o tym, że to jest jednak taka klamra yy, realistyczna, która oplata po prostu tę fantazję i, i to tworzy jakąś taką... Wydaje mi się, że to jest wtedy spójne i yy, powstaje taka bańka czegoś, co takiej pewnej spekulacji, fantastycznej spekulacji, ale oplata ją po prostu sieć, ciasna sieć dwóch faktów. Przyjechał i wyjechał.
To tyle na teraz. Ciąg dalszy na deskach Teatru Studio. Bardzo Państwu dziękujemy. Dorota Masłowska, Marcin Liber, Michał Nogaś i Dawid Bowie. Pa, pa. Bowie w Warszawie dodajmy.